Dziś czwarta część rozważania o darmowym zbawieniu, a więc kontynuujmy. Często na kazaniach i ewangelizacjach mówi się, że Jezus poniósł cały koszt naszego zbawienia i że nie musimy już niczym za nie płacić. Zapytuję więc, czemu nie będą zbawione głupie panny z przypowieści Jezusa? Czyż nie dlatego, że nie zakupiły sobie wcześniej oleju do lamp? Zaś olej ten, który jest symbolem Ducha Świętego, nie jest przecież za darmo, lecz jest dany tylko tym, którzy zapłacą za niego rezygnacją ze swego czasu, komfortu, relaksu przy telewizji czy grach komputerowych, a wykażą się samozaparciem, wyrzeczeniem się swych planów i to każdego dnia. Duch Święty potrafi się bowiem obrazić i odejść od tych, którzy żyją dla swoich celów, a nie dla Boga. Trzeba więc stale poddawać się, aby mieć w sobie ducha w wystarczającej ilości, aby być zbawionym. Czy nie jest to koszt, jaki płaci wierzący? Czy ta przypowieść nie sugeruje, że życie chrześcijańskie to nie jest entuzjastyczna sielanka? Jak długo wierzący zachowa po swoim nawróceniu ten pierwszy entuzjazm? Odpowiedź jest na to oczywista. Aż do próby, która go złamie, co następuje zwykle już po paru miesiącach. Później jest dbałość o zachowanie twarzy przed innymi wierzącymi i ukrywanie swoich problemów. Próby bowiem przychodzą jedna po drugiej, co ma na celu ujeżdżenie nas jak koni, a co nazywa się procesem oczyszczenia lub uświęcenia, a jest tak naprawdę pozbawieniem nas samodzielności i własnej godności. Jest to proces wyrzekania się różnych rzeczy dla Boga i dla Jego spraw. No a zapewniam was, że macie ich naprawdę wiele i nie chodzi tu tylko o wyrzeczenie się grzechu, ale także o to, co jest w nas dobre. Chodzi tu bowiem o to, abyśmy w końcu już nic nie mieli i byli uzależnieni tylko od Boga. Prowadzi to z czasem do udręki w tym życiu i beznadziei, a potem do chęci jego rychłego zakończenia. Bóg bowiem prowadzi ludzi do znienawidzenia swojego życia na tym świecie, aby oczekiwali już tylko obiecanego nieba. Lecz wierzący nie ma żadnej pewności, że się tam dostanie. Musi bowiem ciągle walczyć sam ze sobą, by być Bogu posłusznym.
W Ewangelii Mateusza w 25 rozdziale opisana jest wizja sądu nad narodami, a w zasadzie nad swymi wierzącymi z tych narodów. Na kaźń wieczną odeśle Jezus tych, którzy nie widzieli Jego samego w drugim człowieku i nie pomagali ludziom, ani nie byli miłosierni, jakby to czynili dla Jezusa, gdyby Go spotkali. To oczywiste, że chodzi tu o wierzących, a sąd ten ma na celu odsianie tych, którzy się tylko za nich podają. Widać więc, że aby znaleźć się w grupie tych, którzy pozytywnie przejdą ten sąd, trzeba wiele samozaparcia i praktycznych działań na rzecz potrzebujących bez pomijania żadnej z grup. Czyż nie jest to cena, którą jakże często nie jest łatwo nam płacić? Czyż można się jeszcze dziwić, że apostoł głosi, że sąd Boży zacznie się od domu Bożego, co w domyśle znaczy od wierzących? W praktyce dzieje się on każdego dnia, gdy wierzący jest próbowany w swym posłuszeństwie, co wcale nie jest łatwe. Czyż nie jest to ciągły koszt za zbawienie, za które przecież miał zapłacić Jezus całkowicie swoją ofiarą? Niektórzy uważają, że na tym sądzie zbawionymi ze wszystkich narodów będą tylko wierzący w Jezusa, bo to oni będą tymi jedynymi dobrymi i miłosiernymi wobec innych. Muszę jednak powiedzieć, że przez tyle lat mojego chrześcijaństwa nie widziałem ani jednego wierzącego, który by był dobry dla wszystkich ludzi, tak jak tego oczekuje Jezus. Aby takim się stać, trzeba ogromnego samozaparcia, bo chrześcijanie są za bardzo skupieni na sobie i problemach swej coraz bardziej widocznej grzeszności, co prowadzi ich do alienacji i samotnej walki ze sobą. Nie mają więc odpowiedniego luzu i głowy wolnej od myśli depresyjnych, aby wytworzyła się w nich szczera i bezinteresowna chęć pomagania innym. Tak czy owak, opisany jest tu sąd z uczynków, który, jak wcześniej mówiliśmy, miał ominąć wierzących, co przyrzekł im sam Jezus, mówiąc, że zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. Gdyby jednak widzieć tu zbawienie ludzi ze świata, to nie zbawia się ich tutaj za wiarę w Jezusa, ale za to, że byli po prostu dobrymi ludźmi, którzy uczynkami swymi tego właśnie dowiedli. A to niestety zaprzecza nauce Jezusa, że ludzie są źli i nie są w stanie w sposób naturalny być zbawionymi. Tyle na dziś. Zapraszam na część piątą. Dziękuję i do usłyszenia.